Cześć wszystkim. Chciałem pokazać, jak wygląda u mnie ogrzewanie kabiny w C330. To jest powrót z nagrzewnicy do obudowy termostatu. Tutaj idzie zasilanie z kranika spustowego bloku na nagrzewnicę. A nagrzewnicę umieściłem tam, to jest nagrzewnica z Cinquecento. Nie widać jej, bo ona jest obudowana blachą. Są trzy wyloty na środek kabiny, na lewą i na prawą stronę. I na górę nadmuch, na przednią szybę, którego też nie widać. Tu jest włącznik z potencjometrem. Regulacja bezstopniowa. Temperatura jest jeszcze niska, ale już zaczyna grzać. Przejadę go troszkę, zagrzeję, za chwilę wrócimy po krótkiej przerwie. Na zewnątrz jest około 1-2 stopni. Dziś jest który, 17 grudzień czy 16? 17 chyba.
18.
18? Syn mi mówi, że 18, więc jest 18. I temperatura w kabinie. I temperatura w kabinie. No złapże ostrość. Czekaj, zatrzymaj się, bo normalnie mnie terepie ręką. O, teraz widać.
Auto jedzie.
25 stopni. 25 stopni jest w kabinie.